Witamy w studio Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Szczekocinach w programie Kulturalnie Kulturalni. Zaprosiłam do naszego studia członków kabaretu Arabeska i są z nami Teresa Niechciał,
Miło mi.
wieloletni dyrektor placówki oświatowej przedszkola w Szczekocinach, radna miasta i gminy Szczekociny, a w kabarecie nieodzowny menadżer, który dba o dobro naszego zespołu. Druga, Agnieszka Pasierbińska, pracuje w Śląskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego. Posiada duże poczucie humoru, którym zaraża cały zespół. Obok mnie też siedzi Bernadeta Nowak, instruktor w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu w Szczekocinach, współtwórca postaci Szczekotka.
O. O.
W kabarecie pomaga nam w projektowaniu strojów i dba o nasz wygląd.
Witam serdecznie.
Tak, i
Obok <laughs> jest Jurek Jerzy Piaszczyk, tak, instruktor w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu w Szczekocinach.
Jestem ja, to jestem ja.
Od samego początku występuje w kabarecie. Razem z Grzegorzem napisali tekst do pierwszej części przedstawienia pod tytułem W tym kącie świata.
Save. Był.
Jest z nami również pan dyrektor Przemysław Baranowski, który zawsze wspiera nasz kabaret, występuje w nim i tworzy wspaniałe komediowe role teatralne.
A. Dzień dobry. Sam z siebie, dziękuję bardzo.
Nie ma z nami dzisiaj Grzegorza, ponieważ się trochę rozchorował, ale też tu pracuje jako instruktor. No, osobowość roku dwa tysiące osiemnastego w powiecie zawierciańskim i trzecie miejsce w województwie śląskim. W kabarecie wspomaga nas w pisaniu tekstów, występuje w różnych scenkach, no na przykład taka zabawna rola księdza w programie w tym kącie świata. Chyba pamiętamy tą, tą scenę, tak.
Wszyscy pamiętamy.
Moim gościom towarzyszą różne zadania, które wykonują w czasie rozmowy. Wrócę tu oczywiście do poprzedniego odcinka, gdzie były zaproszone panie i wykonywały takie bibułkowe kwiaty. No tu z tyłu ten kapelusz jest pokazany. No ja zaproponuję tu dla panów, dla tej części, która tu siedzi, abyście rozwiązali taką grę przygotowaną przeze mnie.
Na koniec pokażemy, co z tego powstanie. Instrukcja leży na stoliku, więc proszę się zapoznać.
Dużymi, wielkimi literami nawet, ale...
Tak, a ja teraz mam pytanie do, do pań.
No to ze, ze zrozumieniem. Ze zrozumieniem, tak.
E, powiedzcie mi, jakie macie wspomnienia z uczestnictwa w kabarecie Arabeska?
Połącz i połączyć numery dwa, dwanaście.
No i takie dam pomocnicze może pytania dodatkowe.
Litery i numery należą są.
Co najbardziej zabawnego zapamiętałyście?
Czytają tego numeru. To znaczy
W jakim kapeluszu najlepiej wyglądałyście, wyglądałaś?
tu, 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 bo tego to
I co robiłaś, jak na przykład nie pamiętałaś tekstu?
dalej. No to ty drugą karteczkę, kolego.
Może ja powiem o kapeluszach.
Bardzo proszę.
Więc arabeski mają piękne kapelusze, mają ich bardzo dużo, własnoręcznie wykonane i moje koleżanki w kapeluszach wyglądają pięknie.
I, A, B, A, D. B?
Rewelacyjnie.
No najgorzej wyglądam ja. Żaden kapelusz no nie jest dla mnie chyba. W każdym się źle czuję i jest mi nie do
Troszeczkę inaczej.
Ewentualnie, Teresa, do
twarzy.
Jeden, dwa, trzy.
kapelusza.
Proszę.
Ewentualnie ty do kapelusza nie pasujesz.
To jest super.
Ewentualnie tak. Agnieszko, masz rację.
Tak było.
No i opowiem Wam
I to jeszcze daj jedną.
Trzy.
Trzy.
taką historyjkę związaną z kapeluszem.
Trzy. Trzy.
Byłam kiedyś z koleżanką u stylistki.
I to trzeba tutaj teraz wrócić do tego.
Chciałyśmy zakupić kapelusze.
Tak, tak, tak.
Niestety koleżanka sobie kupiła kapelusz piękny, a ja nie kupiłam.
Tak, bo to trzeba dobrze gdzieś.
I pani stylistka pokazała mi mnóstwo kapeluszy, przymierzyłam je wszystkie i wyobraźcie sobie, pani stwierdziła, że kapelusze ma na sprzedaż, ale mnie kapelusza nie sprzeda, ponieważ w każdym było mi nie do twarzy.
Jest dobrze, bo to jest takie wygląda. Który ma teraz? Oczy.
Teresa, ale miałaś jeden kapelusz, w którym wygl- wyglądałaś rewelacyjnie.
No,
A tak, Agnieszko, masz rację.
No i teraz osiem jest tu.
Jest jeden, w którym się czuję bardzo dobrze. Zwiozłam go z Chorwacji i tylko ten mi pasuje.
No bo jest koniec.
Jest biały, piękny i w tym się czuję dobrze.
no właśnie. Ja bym się nie zgodziła do końca z tą panią stylistką, że, że ci nie do twarzy w kapeluszach, bo pięknie też wyglądasz w kapeluszach.
No dziękuję Ci, Marysiu, dziękuję.
Tak.
O, ja mam taką uwagę co do naszych, do naszego pamiętania naszych tekstów. No, często nam się zdarza, że nie pamiętamy, ale taką cechą arabeski jest to, że u nas jest wielka improwizacja i potrafimy wyjść z
But? Ale to hasło numerowe.
Hasło.
każdej sytuacji, nawet jak zapomni- zapomnimy tego tekstu.
Tak, i to jest właśnie najważniejsze, że potrafimy sobie z tym poradzić,
Jedynka.
Tak.
prawda? Że nie jest ten tekst jakby najważniejszy i wiodący, ale
Że skupiamy się tylko, tylko na tym tekście, ale potrafimy same coś jeszcze do,
Dwójka ry.
Improwizować.
dołożyć. Tak.
Dołożyć.
Najlepsze jesteście w tym wszystkim, najlepsze.
Jesteśmy, jesteśmy kreatywne.
W, impro- w improwizacji.
Zwłaszcza w improwizacji.
No właśnie, a Bernadeta, co ty pamiętasz?
Ja pamiętam takie zdarzenie, do którego mm, przygotowałyśmy się, szykowałam stroje, była to biesiada w dwa tysiące szesnastym roku.
Boże święty, nie pamiętam jeszcze daty.
<laughs> dziewiętnasta bodajże ta biesiada.
No, nie tak dawno.
Wszystkie miałyśmy stroje przyszykowane i wpadłam na pomysł, żeby pan dyrektor też się przebrał. Czy pan pamięta, w co się pan przebrał?
O tak.
<laughs> A pamięta pan na scenie, co pan robił?
O, tak, tak, pamiętam doskonale.
Maselniczka tam była. Maselniczka i był pan przebrany za kobietę.
Ale nie byle jaką.
<laughs>
Nie byle jaką, bo to ta pani z tego zespołu jakaś sławna, zaraz jak ona się nazywa.
To, to były Mysłowianki.
Kleo.
Kleo!
Kleo.
Tak.
Kleo.
Kleo, tak, tak.
To właśnie było takie zdarzenie dosyć fajne i humorystyczne. Parodia tej piosenki była pokazywana na scenie.
No nie chcę się chwalić, ale potem wołali na mnie Kleo.
Panie dyrektorze, pro, proszę bardzo.
To właśnie,
Tak, no, no na pewno są, są
Proszę sobie przypomnieć.
to właśnie tutaj było.
tutaj zdjęcia właśnie z naszego albumu. Tak. A mamy.
Ładna z ciebie sztuka, naprawdę, panie dyrektorze.
Co za rola.
Mieliśmy różne rekwizyty, bo było właśnie
No jak to Kleo?
Tak.
To Petrika nie
Tak, tak. Jest się na kim, jest się na kim wzorować.
E, drogie panie, ale w, w kabarecie właśnie naszym też biorą udział, jak tutaj e, wspomniałam, e, są panowie, którzy
No.
B.
no, występują na przykład tak jak Jurek od samego
Trzeba pokazywać.
Jurek
początku. Grzegorz dołączył później po, po, po Jurku. No pan dyrektor okazjonalnie i powiem tylko, że bardzo są potrzebne te męskie role i niezastąpione, i niezastąpione, dokładnie.
O. Tak, bez nas by, bez nas by arabeski nie było, no, no nie oszukujmy się, nie?
To panowie, teraz do was pytanie.
No.
Czy trudno się współpracuje z, z nami, kobietami?
Kobietami.
I jakie mieliście wrażenia z, z odegrania swoich ról w kabarecie Arabeska?
No cóż, jesteśmy w mniejszości, to co my możemy powiedzieć?
Tak, dokładnie, nie?
Rewelacyjnie, z, z kobietami rewelacyjnie jak najbardziej.
Rewelacyjnie jest, tak, tak. Tak, tak, tak.
Role, role, role.
Stój, no.
No tak, no Kleo przede wszystkim, ale nie tylko. Podobała mi się też rola rolnika, bo, bo po prostu nic nie musiałem robić, tylko siedziałem.
Tylko leżeć.
To jeszcze, panie dyrektorze, przypomnimy jeszcze, jeszcze jedną rolę w takim razie tutaj.
na ławeczce.
Rolę.
Tutaj z panią Teresą, Jurek, męskie.
A nie, nie,
Eee,
Dyrektora.
dyrektora szkoły, no tak, tak,
Dyrektora.
No.
tak.
Tak.
tak, ale, ale i teraz jak patrzę, tak mi się o coś tam wszystko przypomina i też pamiętam rolę Czarnego Łabędzia.
Ja, ja strażaka.
A tak,
O, też.
O, o,
też tak.
A
Na Wielkiej
o.
To
jeszcze świątecznej pomocy.
Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Tak.
Tak prawdę powiedziawszy, to cała inicjatywa z arabeskami wzięła się od, od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Zgadza się.
E, Wykonywałem wtedy piosenkę Baba chce babę. Były młode dziewczyny, które tu przychodziły na kursy do Marii, tak samo taneczne. No ale mówię, no do, do tego, do tego, do tej piosenki mi są potrzebne baby. Nie laski, młode, fajne dziewczyny, okej, są na pierwszym planie, ale potrzebne są takie prawdziwe, normalne, nasze tu szczekocińskie kobiety, baby.
Jurku, i znalazły się.
To oczywiście.
I rola, role się spełniły.
<laughs> Tak, dokładnie, dokładnie. To było takie pierwsze doświadczenie. Prawdę powiedziawszy, to chyba od tego się właśnie zaczęła, za, zaczęła istnieć arabeska, zawiązała się.
Jurek chciał powiedzieć, że jesteście jego muzami.
Oj, tu <laughs> codziennie, codziennie.
Nie babami, tylko muzami.
Muzami, tak, tak.
Nie, on, on sobie chciał przypisać sukces powstania arabesek.
Nie, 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 nie. Sukcesem to jest to, że, żebyście się spotkały i, i macie tą chęć i ochotę. Yy, troszeczkę powygłupiania się, robić takiej sterowanej głupoty fajnej. Żeby, żeby ludziom też ten uśmiech dostarczyć. To, to, jest, to jest fajne. Przypominam sobie również scenę z Wośpu. Z Wośpa, przepraszam bardzo.
No właśnie, jaką scenę?
E, tak dziewczyny były zaangażowane, bo śpiewałem wtedy biały bal, e, walc, walc.
Tak, Biały Walc, tak. My żeśmy były przy...
E, dziewczyny były przebrane za, za pielęgniarki. Tak, tak się zaangażowały w tą rolę, że w końcu mnie całego zabandażowały i nad, włącznie z mikrofonem nie miałem śpiewać.
Tak.
Także takie... <laughs>
Ja cię wtedy odwinęłam.
Chyba tak, chyba tak, ale nie, nie dało się nic zrobić.
Po prostu dziewczyny,
Tak, tak się za, zaangażowałem, że byłem cały kiełowany.
Zaangażowanie. No.
dziewczyny jak coś robią, to robią na sto procent.
Tak, tak, ale nie polecam takiej służby, nie, nie, pierwszej pomocy, nie, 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 nie.
E, widzę, widzę, że tu już jest y, y, właściwie ukończony ten nasz y, rebus i ten, co powstało z niego.
Cała prawda o współpracy z paniami.
Świetnie zrobiliście. Myślę, że na koniec to pokażemy. Ja dzisiaj bardzo dziękuję za spotkanie, za to, że żeście przyszli tutaj do studia w Domu Kultury i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Możecie pomachać?
Panie rozmawiały o kapeluszach, a my wykonaliśmy pracę intelektualną.
O!
Dokładnie.
No i wyszło hasło.
<laughs>
Tak, wyszło.
Arabeska i już!
Arabeska i